Rany boskie, jestem Mandziem! Buongiorno i Buenos Aires, witam was bardzo serdecznie, moi diabelni przyjaciele, w pierwszym odcinku z Diabelnych Przygód. Tak, diabelne przygody, czyli coś, czego na pewno nigdy nie widzieliście. O fuck! A przystworzy wam wiele radości, ale na razie musimy spieprzyć przed tym czymś, co nas goni. Dobra. Moi drodzy, powiedzcie mi, ile razy było tak, że chcieliście sobie pograć na jakiejś zajebistej paczce modyfikacji? Coś takiego jak na przykład, nie wiem, Penguin Pack, czy inne tam takie, takie fajne rzeczy. No, mi się na pewno bardzo często zdarzało, ale zwykle wychodziło na to, że mój komputer kochany jest zbyt słaby, no po prostu na takie dobre rzeczy. Penguin Pack ma, nie wiem, około osiemdziesięciu sześciu modyfikacji, a próbowałem też instalować takie modyfikacje, które mają ich po, raczej paczki modyfikacji, które mają ich po sto pięćdziesiąt i zwykle to się kończyło jakimś crashem mojego kompa, ewentualnie wymianą procesorów i tym podobnych. No ale nieważne. Załóżmy, że też wam się tak zdarza, że po prostu yy, paczki modyfikacji są za duże. No ale każdy by chciał sobie na takiej paczce modyfikacji pograć. I co zrobił Defisto? Defisto stworzył przezajebistą paczkę składającą się z zaledwie chyba dwudziestu ośmiu modyfikacji, więc nawet na moim słabym kompie mam obecnie jakieś czterdzieści pięć F P S-ów, tak więc jest to jak dla mnie całkiem niezłe. A modyfikacje naprawdę są <laughs> o kurde, zajebiste, no sami zobaczycie zresztą. Najpierw sobie zbiorę drewna, jak to się każdy survival powinien zacząć. I ruszymy sobie do wioski villagerów. A po co? Nie mam pojęcia. Tu mamy owieczki, ale zobaczcie. Ja wam pokażę coś, co jest jedną z ekstrachniejszych, zajebistszych rzeczy w tej modyfikacji. Ale najpierw, najpierw oczywiście tutaj może jakiś mieczyk. E, patyczki. Defisto by chciał patyczki, a z patyczków zrobimy mieczyk, ponieważ zabijemy owieczki. Owieczki. Ale Defisto, nie zapominaj o cholernym workbenchu. Dobrze, crafting table, workbench, jeden pies. I teraz zobaczcie, jedna z zajebistszych mody- modyfikacji dodanych. Zabijemy sobie owieczkę. <gasps> Co się dzieje? Jestem owieczką! <laughs> Ale to jest kurde... <laughs> Prze... Przedorąbane, ale dobra. Naciskamy tyldę i zamieniamy się w pana premiera, czyli w Defisto. Uuu, świątynia. Dobra, jesteśmy sobą, jesteśmy sobą. Tak więc, gdzie jest reszta tych owieczek? Modyfikacja ta pozwala nam się zmieniać praktycznie we wszystkie mobki, które tylko znajdziemy. A jak ja już się nie chcę zamienić w to? Ciekawe, czy jeszcze raz mogę się zamienić w owieczkę.
Świerszcz! Świerszczyk, Jezu, ile dźwięków. Zamknąć się! No, niepotrzebnie wskoczyłaś tam, kochana. Ale uu, w sumie ta dziura nam się przyda. Każda dziura jest przydatna i tą także wykorzystamy. Uuu, oj, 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 oj. Nie, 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 ty mnie zostaw. pięćdziesiąt pięć H P to jest zdecydowanie za dużo dla takiego biednego Defisto. No, zostaw mnie, zostaw mnie. Już? Poszedł sobie. Dobra, stać nas, stać nas. <laughs> Zebraliśmy trochę materiałów na łóżko. Yy, więc tak, najpierw... Nie, nie tak, nie tak, Defisto. Zrobimy sobie yy, kilof. Kilof nam się przyda bardzo. I łóżko, żebyśmy sobie mogli pójść spać, jak w końcu się znajdzie jakieś miejsce. Ale łóżko, o, w ten sposób. Ile tu się rzeczy dzieje, ja tego nie ogarniam jeszcze do końca. Te świerszcze są strasznie irytujące. I owce! Me, me! Kurde, kolejny jakiś yy, roach z tym. O, kolejna rzecz, patrzcie! Rozpadają się creepery, fu, zombie się rozpadają. A ten mnie znowu goni, szmaciarz mały. Ym, jest dodane coś takiego jak mob amputation chyba i mob disassemble, które sprawia, że możemy... Nie wiem czy temu? Temu akurat nie, ale zombiemu możemy na przykład odciąć głowę. Dobra, ja tu tak biegam. A tu by się nam przydało jakieś jedzonko. Zobaczcie, już nam głód spada. Dobra. Yy, wbijamy na chatę. Ja przepraszam was, kochani villagerzy, że wam tak chatę rozwalę, ale potrzebuję trochę cobblestone'a. Eee. Widzę, że są bardzo zdziwieni tym, co się dzieje. W sumie nie, nie na co dzień ktoś wpada do chaty i ci ją rozwala drewnianym kilofem. No ale takie życie. Takie życie. Dobra. Yy, drewniany kilof. I może też... Ka- e, fu, drewniany kilof, też mam pomysły. Kamienny kilof oczywiście i kamienny miecz. To biorę ze sobą. I cóż. Musimy znaleźć coś do jedzonka. Tylko gdzie? Gdzie tu? Nie no, na pustyni raczej nic nie będzie takiego. Przydałaby się jakaś świnka albo krówka. Krówka albo świnka. Ach, śnieg, jak ja kocham śnieg w Minecrafcie. Tam coś jest? Nic nie widzę, nic nie widzę. Cholera. Na takim polu będzie chyba tego łatwiej szukać, ponieważ nie będzie drzew, które będą nam przeszkadzały. Hops, hops. <gasps> Owce, owce, owce i ten patologiczny jakiś tam dziadek. Ale nie, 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 nie. Od owiec uciekamy, bo nas wkurzają swoim ma- maczaniem.
Koniki i więcej owiec. <laughs> Wow, i to jest to! To jest to, przed czym trzeba się ustrzegać, czyli cholerne skaczące creeperskie kulki. Więc tam nawet się nie będziemy zbliżać, żeby nie oberwać od tego świństwa. Hmm. No kurde, bo mi się jedzenie kończy. A ja nie chcę za bardzo się oddalać od tej wioski villagerów, bo to jest zawsze bezpieczniejsze schronienie niż takie latanie między drzewami w lesie. Serio? Że... O, jest świnka! Dobra, yy, żeby się nie utopić. Ups. Brawo, Defisto. To po prostu był skok, którego by pozazdrościł Adam Małysz. No ale mamy żarcie, więc... Yy, nie ma, nie, nie ma, nie ma problemu. O tak! Zawsze marzyłem o tym, żeby być świnią. Defisto, co ty robisz? Zbierasz dirt yy, kilofem. Tak się nie robi przecież. Jak ja mam tam wskoczyć, co? Nie lubię być świnią. Bracie, ja wiem, że ty na to nie zasługujesz, ale... Ale musisz zginąć. I krówki. Dobra, zmieńmy się w, może w diabełka. Bo to są diabelne przygody, a nie kurde świńskie. <laughs> Fuck, słyszycie to? Gdzie to jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Rany boskie, jestem mandziem. Siemanko. Dobra, drugiego mandzia załatwimy. Pełno kur, to też od razu wszystko bierzemy. Jestem kurą teraz! Serio? Fuck, i co? I serio? Nawet nie mogę stąd wyskoczyć. I jeszcze ten straszny trzask y, creeperów. O, <laughs> dobra, trzeba się stąd wydostać. I, i nie wiem co. Ups. O, ja wiem. Patrzcie, patrzcie, teraz jestem kurką, tak? A kurka nie ginie jak spada. Czyli jestem odporny na spadanie. Dobra, robi się niebezpiecznie z... <laughs> Holo. I ciekawe jak ona wygląda w jakiejś zbroi. Na przykład bym sobie budki zrobił, a nie zrobię sobie budków. Ale raczej mogę sobie zrobić, jak zrobię tak. Jak? Mhm. No jasne, nie mogę zrobić. Muszę coś zjeść. Muszę coś zjeść, ponieważ... O fuck, ale się skopało to wszystko, niedobrze. Jestem tak daleko od domu. Nie mam żadnego schronienia. Jest ciemno jak w dupci, ponieważ nie ustawiłem sobie oczywiście brightness. O, teraz jest lepiej. Ale i tak trzeba zwrócić uwagę na to, że jest cholernie noc. <laughs> A czemu jak znowu zabiję tego kurczaka, to się nie zamieniam w tego kurczaka? Będę musiał sprawdzić dokładnie, jak to wygląda z... Jak to się nazywa? Z klawiszologią. Dobrze, musimy wrócić do tej... E, nie chcę tego. A nie, jednak to chciałem. Jak tu się włącza dużą mapkę? A death point sobie włączymy, żebyśmy mogli, jak będziemy... E, wiecie. Jakbym miał zginąć, to wolę jednak wiedzieć, gdzie zginąłem i straciłem wszystkie rzeczy. Creeper. Gdyby się tak zamienić w Creepera, to... Nie, dobra. Jestem za słaby przecież. <laughs> Przecież ja nic nie mam, a już jest noc. Nawet nie na piec nie mam materiałów. Szkielet z enchantowanym łukiem, serio? Dobra, szybko tutaj ściana. Ściana to jest bardzo dobre miejsce, tu się schowamy. Zanim nas cokolwiek złapie. Może na jakiś piec nam starczy, wyskoczę po trochę drewna i będzie węgiel nawet. Tak więc <laughs> haha, przygoda się zapowiada całkiem epicka, epicka, tak, lubimy to słowo. Dobra, drewna nam, kamienia nam na pewno starczy już na piec. Tak więc... Serio, Defisto, zostawiłeś swój ukochany crafting table gdzieś tam w polu. Dobra, nie mamy czasu na szukanie tego. Tylko robimy piec. Piec obok tego i, i tej musimy zebrać trochę drewna. Chociaż jedno, żeby pochodnie sobie jakąś zrobić. Ojciu, bo węgla to mi się na razie nie chce szukać. Pek, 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 tędy, dobrze, nie jest źle, nie jest źle. Szkoda, że ta mapka nie pokazuje jeszcze... O fuck, duchy, duchy niedobrze, duchów nie... się boimy. Okej, już. <laughs> Musiałem skoczyć po coś do tutku. Takie wiecie, nieraz, nieraz trafiają człowieka nagłe pragnienia i wtedy musi się napić. A my się spieszmy, ponieważ gdzieś tu się zbliżają te cholerne duchy, a ja nie chciałbym się z nimi spotkać. <laughs> Szczególnie nie teraz, kiedy praktycznie nic nie mamy. W zasadzie kompletnie nic. Dobra, drewno... Uuu, cave, jakiś cave. Generalnie jeszcze ta, w tej paczuszce są takie modyfikacje, których na razie nie zobaczycie. E, nie, w sumie mam miecz, mam miecz. No chodź tu, chodź tu. Chodź na solo, chodź na solo. Dobra, teraz jesteśmy pajączkiem. Co to było? Serio? Swojego? Swojego atakujesz? O ty. W życiu, ale przynajmniej mogę się wspinać.
Ciekawe, czy tak... O, tutaj na przykład... O, lol, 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 nie, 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 nie. No, teraz jesteśmy zombie. I się rozpadł cały. O, lol, dobra, yy, nasza kryjówka genialna. Zrobimy tak. Teraz możemy się zalepić trochę tą dirtem. I kiedy wsadzimy tutaj sobie to i to, to mamy światełko. <laughs> Jestem zombiczkiem. Ciekawe, jakie zombie ma umiejętności, bo musicie wiedzieć, że każda z tych osób, każda z tych postaci dodaje sobie jeszcze jakąś modyfikację, a tam jest jakiś zombie i ten creeper latający. Siemanko! Do widzenia. Dobra. U, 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 o, chodź tu, chodź tu. Chodź na solo, chodź na solo. Spróbujemy mu głowę odciąć. <laughs> Rączkę. Oj, się rozpadł już cały od razu. Dobra. Tam brzmi, jakby był deszcz z creeperów, tak więc sobie podarujemy wychodzenie. Mm, patyczków więcej by się przydało. Oczywiście patyczki są najważniejsze. I pochodnie. Dobrze. Mhm, mhm. Za chwilę będziemy nawet w stanie wyjść tam z powrotem. Ale najpierw trochę się skończyło. Dobra, przecież Defisto ma pochodnie, których nie mogę nigdzie... Aha, <laughs> oko. Nie podoba mi się ilość tego wszystkiego, co tam się czai. Jeszcze ten villager, villager, villager. Dobra. Kończymy imprezę. Już, już się wynoście, już. Teraz będę villagerem. O, chcę być szkieletem. Ała, ała, ała. No, <laughs> no chyba sobie kpicie. A, jestem szkieletem. Okej, nie, ja mam pomysł. Przecież my możemy sobie zrobić coś takiego. Czyli tu postawimy to. Właśnie, mamy okazję zobaczyć, jak będzie wyglądał szkielet w skórzanych butach. A przecież są takie już. Ale na przykład krowa w, w tych, w skórzanych butach. <laughs> To będzie całkiem ciekawe. Ciekawy jestem też, czy jak położę łóżko, to jestem wystarczająco daleko od tych wszystkich. Oczywiście, że nie. A ja nie mogę spać, bo jestem szkieletem. Zmienimy się więc w Defisto i... Ryle, nie mogę spać, ponieważ mam zbroję. A teraz nie mogę spać, bo są potworki. I się zaraz ich pozbędziemy. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. On krwawi. Jeszcze tego się pozbędziemy. Nic więcej tu już nie ma. Zbierzmy to, co jest do zebrania i chodźmy szybko spać. Czemu ja ginę? Co to miało być?
Bo jest tu dodana także modyfikacja, która pozwala, sprawia w zasadzie, że mimo że śpię, to wszystko się dzieje tak, jak się powinno dziać. Ale dlaczego ja ten... Czemu mnie to tak ginęło? <laughs> Serio, nawet nie mogę pójść teraz spać? Mnie tu jakiś zombie. Odetniemy mu głowę. Oho, genialnie. Rączkę. Rączkę. Można by powiedzieć, że podał mi pomocną dłoń. <laughs> Oho, dobra. O mój Boże. Co to było? Ej, poważnie przestraszyłem się. Straciłem przy okazji wszystkie itemki. Gdzieś mi w ścianie utknęły. O raju, raju, raju. Co to było w ogóle? Czemu był taki skrzyk? Straszne to było. Ej, dobra. Nie, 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 nie. Zakończmy tą zabawę. O Jezu, Jezu, to było na, na sam koniec atak straszny. O, moje itemki. Spoko. Mm, pyk, pyk. Czyli po prostu utknąłem w ścianie. Generalnie wydaje się być to seems legit. No nadal utykam w ścianie, co tu jeszcze nie pasuje, co za nisko. Trzeci z tej strony ściana nie pasuje. I jeszcze creepery. Okej, moi drodzy. O, dobra, mogę spać teraz normalnie. Jak to się przyspiesza? O, trzy piętnaście. sześć siedemdziesiąt pięć, Jezu. Jest północ w grze. Okej, moi drodzy. Jest trochę minuta po północy, tak więc jeżeli wam się odcinek podobał z tego devpacka, ja was zapraszam do kolejnych odcinków, które pojawią się już wkrótce. Oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, komentarza, wszystkiego co tylko chcecie, jeżeli oczywiście wam się podobało. Jeżeli nie, to też dajcie o tym znać. Ja się tymczasem z wami żegnam i pa pa, do zobaczenia w kolejnym odcinku.